Biznes i styl, Newsweek, telewizje śniadaniowe, programy nadawane w prime time, X Factor. Jest Pani sławna.
No, można tak powiedzieć. Nie czuję się celebrytką, może tak.
Napisali o Pani, znana w Polsce prekursorka mody biznesowej na rower, podbijała rynki mody w Warszawie, Krakowie czy Poznaniu.
Teraz czas na Tarnobrzeg, Sandomierz i Stalowa Wola. Czas na modne Podkarpacie. Chcę pokazać, że Podkarpacie też może być modne, stylowe i fajne. Dlatego tu wróciłam.
No właśnie, a jak było wcześniej? Co Pani robiła wcześniej? To prawda, to co napisali, to jest prawda.
Tak, prawda. Studiowałam w Krakowie projektowanie ubioru. Jestem absolwentką Krakowskiej Szkoły Artystycznego Projektowania Ubioru. Pracowałam też w firmach Esprit Benetton, zajmowałam się wizualizacją sklepu na terenie praktycznie całej Polski. Oraz pracowałam dodatkowo przy sesjach zdjęciowych jako stylista.
Sporo. Jak się dochodzi do takiej pozycji, jaką ma Pani teraz?
Ciężka praca. Bardzo dużo dało mi to, że ukończyłam tą szkołę, którą ukończyłam uczelnię. Ona daje jakby swoim studentom możliwości i też pokazuje w którą troszeczkę stronę iść. W sumie to wszystko mogę zawdzięczać w sumie uczelni. Ona mi pokazała, w jaką drogę. Wykładowcy też, jeżeli widzą, że osoba jaka jest dobra jest w jakimś kierunku, to też, że tak powiem, wypychają. Mają też jako uczelnia dużo znajomości w branżach modowych, telewizyjnych, więc to wszystko jakby zaczęło się od uczelni. Zostałam wyróżniona podczas pokazu. Moja kolekcja została wyróżniona przez Dorotę Wróblewską i była pokazana na Warsaw Fashion Street i tak to się wszystko zaczęło.
No trochę szczęścia.
Myślę, że pracy.
Więcej pracy niż szczęścia.
Tak, tak. Myślę, że szczęście w jedną stronę, ale dużo, dużo pracy, bo na uczelni nie było łatwo jakby. Było 38 osób w grupie, a skończyło 8, więc to o czymś świadczy.
Miał być Sandomierz, miasto z duszą i charakterem, a tutaj Tarnobrzeg. To pierwsza porażka?
Nie, korzystałam z dotacji unijnej i jakby priorytetem było otworzenie swojej działalności w powiecie tarnobrzeskim i stwierdziłam, że Tarnobrzeg w żaden sposób mnie nie zatrzymuje. Sandomierz jest blisko, Stalowa Wola, Rzeszów i tak naprawdę miejsce to jest moja pracownia, gdzie mogę pracować, a pokazywać, robić pokazy, organizować, współpracować z ludźmi można w różnych regionach. Pewnie w przyszłości planuję otworzyć także w Sandomierzu swoje atelier, a tutaj będzie to pierwsze miejsce takim priorytetem i w żaden sposób nie zatrzymuję. I też jako Tarnobrzeg, dlaczego tak naprawdę wszystko dzieje się w okolicach Warszawy i takich innych większych miast. Z Krakowa też jeździłam do Warszawy na pokazy, więc z Tarnobrzega będę też jeździć do Warszawy na pokazy czy do programów telewizyjnych, więc nie widzę żadnych jakby jest, nie wiem, że nie można tego robić mieszkając tutaj.
No właśnie, to trochę taki chyba eksperyment, bo w zasadzie nie ma gwarancji, że się uda, bo sieciówki nawet się stąd wyprowadzają, bo plajtują. Nie boi się Pani?
Nie, nie boję się. Robiłam takie badania rynku, miałam tutaj kilka pokazów i wydaje mi się, że jest grupa ludzi, którzy jest tym zainteresowani. Oni mnie w sumie nakłonili do otworzenia takiego atelier tutaj na Podkarpaciu. Zachęcili mnie, więc uważam, że jest taka nisza tutaj, że można zrobić taką alternatywę dla mody sieciowej. Mogą być ciuchy od projektanta, dobre uszyte, z polskich materiałów w rozsądnej cenie. I jestem w stanie tutaj, w tym miejscu zrobić coś takiego.
Czyli lepsza od sieciówek.
Może nie lepsza, bo sieciówki, każdy ma jakby swoją markę, którą lubi, więc można tak konkurencyjnie do tego podejść. Coś innego, coś, co nas wyróżni. W dzisiejszym jakby świecie przez telewizję, internet chcemy być indywidualni. Ja też coś doradzę jako stylista, dobiorę do sylwetki, zrobię indywidualny projekt, żeby nie ktoś wyjątkowy, inny, żeby nie mógł się wyróżniać. Jest teraz moda na taki indywidualizm, więc do takich też osób będzie skierowane są moje jakby usługi. Ale każdy znajdzie t-shirt, ale to będzie polska bawełna, w Polsce uszyte, więc to też tak troszeczkę regionalnie, tak? Tutaj w Sandomierzu są szyte, tkaniny są owszem z Łodzi, ale wszystko robione jest tutaj w regionie. Też chcę korzystać z takiego tutaj regionalnego rzemiosła, od stolarzy po projektantów biżuterii, winiarzy i młode, utalentowane osoby. Chcę też wspierać takich młode talenty związane z kulturą, sztuką, modą, fotografią. Chcę, żeby to takie było miejsce otwarte, żeby każdy mógł tu przyjść i porozmawiać. To nie chcę, żeby było to kojarzone, że ktoś przychodzi i ma coś kupić. Nie, nie. Przyjdziemy, posiedzimy, napijemy się kawy, porozmawiamy o trendach, o modzie i wtedy wybierzemy coś wspólnie. Ja nie narzucam swojej woli odnośnie projektowania. Ktoś mi powie, co by chciał. Jestem, nawet jeżeli nie zgadzam się dokładnie z tym, troszeczkę pokazać, że ten krój nie jest dobry, ten fason, co mnie wyróżnia na przykład od zwykłej krawcowej. Ja będę dawała gotowy jakby produkt, nie plan produktu, czyli projekt, stylizacja. Współpracuję też z choreografami, z wizażystami, z fryzjerami i to też taka zmiana takiego całego nawet wizerunku, takiej metamorfozy, czyli nie wiem, od sukni ślubnej po zwykłe wyjście, jaki makijaż dobrać, fryzura, jakby nie wszystko tutaj można to dostać.
Czyli zyska Tarnobrzeg, zyskają mieszkańcy. I jeszcze trzeba podkreślić, że Tarnobrzeg został jakoś wyróżniony przez Panią, bo tutaj w regionie nie ma takiego miejsca. Nawet Pani wspomniała, że w Rzeszowie też nie ma.
Tak, nie ma. Też są albo projektanci, a ja świadczę jakby szereg, kompleks takich usług od projektowania, bo tutaj można w atelier kupić moje sezonowe kolekcje, indywidualne projekty, też związane z aranżacją sklepów, witryn sklepowych, także organizacją różnych imprez, eventów, pokazów poprzez takie metamorfozy.
No właśnie, właściwie po co nam ta cała moda jest? Nie moglibyśmy się bez niej obejść dzisiaj, w dzisiejszym świecie?
Każdy chce być indywidualny i myślę, że każdy też ma jakieś takie wyobrażenie. Nie zawsze jest ono dobre, <laughs> ale chcę pokazać, że Podkarpacie też może być modne, że jest tutaj grono ludzi, którzy chce wyglądać inaczej i stawiam na modne Podkarpacie. Będziemy modni w całej Polsce. Chcę pokazać, że jako nasz region jest tak dziwnie kojarzony w Polsce, nie wiem dlaczego. I chcę to zmienić, taki wizerunek tego Podkarpacia, powiatu całego województwa. Tutaj jestem nastawiona, mam nadzieję, że mi się to uda.
Nawet na rower trzeba się specjalnie ubierać. <laughs> Tak trochę wracam do przeszłości, bo Pani projektowała swego czasu, prawda, ubrania na rower.
Tak, w kolekcji obecnej też mam płaszcze na rower przeciwdeszczowe. To są płaszcze inspirowane stylem pin-up, podkreślającym talię. Wszyte od razu są odblaski, więc nie musimy kamizelek. Też to jest wygodne i to są specjalistyczne materiały, które nie przepuszczają wody, są antykomarowe, kleszczowe, spokojnie możemy iść w góry czy jechać nad morze z takim płaszczem. To jest też materiał, które się nie mną, są wygodne, elastyczne. Więc jakby w każdej kolekcji ta moda rowerowa na pewno zostanie i w każdej kolekcji będzie coś skierowane dla takiego odbiorcy, bo stylowy rower, coraz więcej osób przerzuca się na rower, czyli jadąc do pracy też chcemy wyglądać fajnie, niekoniecznie na sportowo. Mając miejski rower, no to sama nazwa do czegoś zobowiązuje, żeby się ubrać na niego jakoś inaczej niż dresy czy bluza.
A co jest lepsze, projektowanie czy stylizacja? Co Pani sprawia taką większą frajdę, większą satysfakcję daje?
Myślę, że to wszystko jest razem połączone. Jeżeli robiąc projekt, ja myślę od razu o stylizacji, jak dany klient może łączyć, bawić się tym. Myślę, że to ze sobą jakby współgra i wtedy można fajne, naprawdę ciekawe projekty zdobyć. Największą dla mnie satysfakcją jest zadowolony klient, jak widzę, że fajnie leży, kobieta przed lustrem stojąc czuje się dowartościowana, zadowolona i to jest takim dla mnie największym jakby sukcesem podczas projektowania i później to jest stylizacja, bo też chcę, żeby te ciuchy nie były powiązane, że można łączyć na dzień i na wieczór, że nie tylko, że to będzie dziś leżeć w szafie i nie będzie to użytkowe. Najważniejsza jest wygoda, użytkowość, no i tkaniny, żeby to było jednak wygodne.
I kto może przyjść do tej Pani świątyni mody tutaj? Seniorzy, młodzi, starsi, jak to jest?
Jakby tu jest drzwi otwarte są dla każdego. Będą indywidualne kolekcje dla dzieci, dla kobiet i dla mężczyzn, ale każde projekty od sukni ślubnych po suknie wieczorowe, garnitury, marynarki, wszystko, wszystko. Myślę, że Tak jak Pani powiedziała, nie jest tutaj rynek w jakiś sposób duży, więc każdy znajdzie coś dla siebie.
No i jeszcze na koniec tak chciałam zapytać, jak się ubierają tutaj mieszkańcy Tarnobrzega? Jakby ma Pani jakieś obserwacje swoje?
Tak, stwierdziłam, że chyba zacznę robić zdjęcia i pokazywać taki cykl. Jest dużo, na przykład bardzo mnie interesuje moda odnośnie liceum, prawda, czy to uczelnie wyższe, bo interesują się modą, naprawdę fajne stylizacje. Z reguły dziewczyny, chociaż panowie też zauważam taką zmianę. Są programy telewizyjne związane z modą, blogi i jest to jakby reklamowane, więc coraz bardziej te młodsze pokolenie zwraca na to uwagę, jak się ubierać i bawi się tą modą, łączą. Najbardziej zadziwia mnie czasami połączenie tutaj różnych faktur przez kropki, paski i są troszeczkę kiczowate, ale ogólnie w naszym regionie dominuje minimalizm, więc szaro, buro, troszeczkę ponuro, ale stylowo może tak. Klasycznie, klasyczna prostota dominuje na tarnobrzeskich ulicach.